Na początek, dlaczego chciał Pan zrobić ten film, jak pokonać szatana? Uczestniczyłem w egzorcyzmach przez pięć lat, posługiwałem przy jednym z warszawskich egzorcystów. E, oprócz tego, w wyniku e, rozmów z różnymi przyjaciółmi udało mi się nawiązać kontakt z takimi, nazwijmy to, topowymi egzorcystami włoskimi. No i postanowiłem z tego skorzystać. Dzięki temu można przekazać istotne informacje ludziom, którzy interesują się tą tematyką, a także tym, którzy być może, dla których to będzie być może jakiś początek czegoś do tego, żeby tą wiedzę jeszcze pogłębiać, szukać w literaturze, a być może nawet przyjść do kościoła. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że e, mówimy o życiu duchowym, czyli du życiu, e, które które, będzie, które się przekłada na wieczność. Wieczność ku potępieniu albo ku wiecznej radości. Więc e, dlatego mówię, że to jest ważne. Wszystkie te inne rzeczy, które, które mamy, te przyziemne, one są przejściowe. Dlaczego młody facet, którego kariera, jak przypuszczam, rozwija się bardzo dobrze, zajmuje się w ogóle takimi tematami? Ja doświadczyłem czegoś fajnego od Pana Boga. Ja miałem kiedyś. E, prowadziłem luźny tryb życia. Owszem, chodziłem do kościoła regularnie i kilkanaście lat temu po prostu w wyniku właśnie tego, że na swojej drodze poznałem różne osoby, potem tego księdza, potem uczestniczyłem w tych egzorcyzmach, jakby zacząłem pogłębiać swoją wiarę i zobaczyłem, że tak naprawdę prawdziwą wolność mogę uzyskać wtedy, kiedy, to, to bo wcześniej też szukałem tej wolności, tylko może nie, tak, nie tam, gdzie powinienem. Natomiast tutaj doświadczyłem tego, że wolność może mi dać tylko Bóg. To jest wspaniałe i doświadczając tego wszystkiego, chcę się podzielić też z innymi. Zanim przejdziemy jeszcze do rozmowy o samym filmie, chciałam pana zapytać właśnie o tę posługę asystenta egzorcysty, bo myślę, że to jest coś, o czym tak naprawdę niewiele wiemy, a jest to rzecz, którą mogą robić osoby świeckie. Tak, osoby świeckie pomagają egzorcystom, ponieważ w trakcie egzorcyzmów często dochodzi do manifestacji złego ducha. Wtedy jest ich potrzebna pomoc fizyczna. Oprócz tego cały czas pomagają modlitwą, odpowiadają na wezwania, E, egzorcysty, który, który sprawuje e, ten rytuał. Nie bał się pan takiej posługi? Hmm. Nie. Pier, po pierwszym egzorcyzmie byłem bardzo e, no, zaskoczony tym, co zobaczyłem, i mój umysł jeszcze e, przez kilka następnych dni, jakby próbował zrozumieć to wszystko, co widział, no, bo, bo, bo to były rzeczy raczej niewytłumaczalne przez naukę. E, na, i, ale to było bodźcem do tego, żeby, żeby mocniej wchodzić w relacje z Panem Bogiem. Ja zobaczyłem Jego prawdziwe działanie, uwalnianie, Jego okazywanie miłosierdzia tym osobom, które cierpią. I widząc, jak to im pomoga, pomaga, i, i to, że, że one są szczęśliwe po uwolnieniu. Wiedziałem, że chce się dalej angażować, pomagać w ten sposób księdzu, który, który właśnie sprawuje ten egzosyzm. Pan o tej posłudze uwalniania bardzo dużo wspomina w filmie, a raczej pyta pan o tę posługę swoich rozmówców. Czy to nie jest tak, że właśnie pan próbuje ją w jakiś sposób afirmować, pokazać ją ludziom, że coś takiego w ogóle istnieje, że to jest narzędzie im też dostępne? Oczywiście, że tak, właśnie, bo yy... Zauważyłem, że w kościele powstał pewien chaos. A mianowicie ludzie, niektórzy przestali się modlić, bo nie wiedzieli, czy mogą. Tak naprawdę wygrywa na tym zły duch. Bo... Ale chyba nie modlić w ogóle, tylko. Znaczy, modlić za osoby dręczone. Modlić, modlić wstawienniczo za osoby, które są dręczone przez złego ducha. I tak naprawdę wygrywa na tym zły duch, dlatego że, że osoby, które potrzebują pomocy, zostają bez tej pomocy. Mhm. Bo, bo szuka się egzorcysty, a tak naprawdę w przypadku jakichś dręczeń, naprawdę może to być modlitwa wstawiennicza grupy, która jest przygotowana. Może w tej grupie też być ksiądz, który nie musi być egzorcystą. I są ogromnie fajne rezultaty takich modlitw, jeżeli one są sprawowane w sposób właściwy. Nikt panu nie zarzucił tego, że próbuje pan właśnie przez takie podkreślanie modlitwy o uwolnienie w jakiś sposób, nie wiem, zdyskredytować posługi egzorcystów? Absolutnie, ponieważ ja mam świadomość tego, że egzorcyzm jest modlitwą oficjalną Kościoła i jest niezwykle skuteczny ze względu właśnie na to, bo wtedy jest ogromny autorytet. I, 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 i tylko chodzi mi o to, że nie można. E, ograniczyć się tylko do pomocy egzorcystów, ponieważ potrzeba potrzeb modlitwy jest znacznie więcej i ci egzorcyści, których mamy, oni nie są w stanie omodlić wszystkich ludzi dręczonych w Polsce. Dlatego powstawanie takich grup modlitewnych jest uważam bardzo ważne. Rzecz, która pojawia się w filmie, która y, m, mnie dosyć zaskoczyła i zastanowiła, y, to to, że pan Zwraca uwagę na taki duchowy aspekt kryzysu małżeństwa. To znaczy, pokazuje Pan coś takiego, że to nie jest tylko kwestia zmian społecznych, obyczajowych, kulturowych, ale być może ten wielki kryzys małżeństwa rodziny, jaki teraz mamy. Że w nim po prostu macza palce zły duch. Bo pan podaje w filmie taki konkretny przykład, że, że załóżmy, ja będąc żoną, mam taki kaprys, albo wydaje mi się, że mam taką potrzebę, więc idę do wróżki, żeby się dowiedzieć, co tam się będzie działo. I tak naprawdę wracam do domu i okazuje się, że mój mąż zaczyna mi na przykład bardzo przeszkadzać. I pan zwraca uwagę na to, że te dwa fakty my często traktujemy odrębnie, a być może one mają ze sobą związek. Oczywiście, że tak. I najczęściej jest tak, że. Jeden z tych małżonków, właśnie ten, który czuje tą, tą niechęć. On kompletnie tego nie rozumie, nie wie dlaczego to się dzieje, ale właśnie musimy mieć świadomość, że w wyniku otwarcia na złego ducha on się jakby podczepia pod nasze emocje i my czujemy już wtedy, nie, nie zawsze czujemy tylko swoje emocje, ale możemy jego emocje czuć, a w momencie, kiedy on czuje awersję do, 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 do sakrum i w tym przypadku przez sakrament małżeństwa do mojej przysłowiowej żony, no to w tym momencie. Ja nie potrafię tego rozróżnić. My zapominamy o tym, że sakrament małżeństwa jest też formą sakrum, hmm. do której zły duch ma awersję. Dlatego zdecydowałem się na to, żeby właśnie ten wątek, to zagadnienie e, w filmie pokazać, a także powiedzieć, że przez ten sam sakrament małżeństwa można się e, za tego współmałżonka modlić. Po to, żeby te małżeństwa ratować. Coś, co jest dla mnie zaletą tego filmu, to to, że on nie epatuje tymi różnymi zjawiskami nadprzerodzonymi, które czasem dzieją się w czasie egzorcyzmów. Czy to był świadomy zabieg? Czy nie miał pan takiej pokusy, żeby trochę podkręcić atmosferę? Tak? Zro zrobić takiego dokumentalnego egzorcystę na przykład? No, Dysponuje nawet e, takimi zdjęciami, które, e, które są bardziej. E, Nazwijmy to przemawiające, może ktoś hmm. powiedzieć, ale, ale ja nie chciałem tego zrobić. To był ja świadomy czego? zabieg, ponieważ nie chciałem skupiać uwagi wokół, wokół czegoś, co, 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 będzie, co przytłumi te wszystkie ważne wypowiedzi tych osób, które, e, które, które mówią, ponieważ tak naprawdę to te odpowiedzi tych ekspertów, czy te świadectwa tych dwóch osób, mają być czymś, co, co, mm, co ma mi pomóc. Hmm. W momencie, kiedy zrobilibyśmy taką scenę, cała uwaga pewnie by się przeniosła właśnie na tą scenę, a wszystko to pozostałe, czyli narzędzia, które są w kościele dostępne, i z którymi ja chciałem się przedostać właśnie do ludzi, to by mogło bałem się tego, że to by mogło w tym momencie, po prostu gdzieś tam zaniknąć. No tak, bo na tle takich właśnie zjawisk nadprzyrodzonych, takie rzeczy, o których wiele Pan mówi w filmie, czyli wiara, pobożność, modlitwa, różaniec, no to nuda. <ścoughs> nuda. To zależy. Ja powiem teraz no mam nadzieję, świadectwo. Że się, mam nadzieję, że Pan się ze mną nie zgodzi. Tak, bo. Ja miałem takie doświadczenie z adoracją, kiedyś nie rozumiałem tego jak można iść na adorację. Poszedłem na pierwszy raz na adorację, no 20 minut, no myślałem, że tam zniosę jajko, po co ludzie tam chodzą. Ale e, w którymś momencie to się zmieniło. Ja potrzebowałem tego. Dlaczego? Dlatego, że w momencie kiedy ja idę na adorację, to ja mogę nie rozumieć nawet y, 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 mogę nie rozumieć o co tam chodzi. To nie jest ważne. Przy Przebywam w obecności Pana. Później można w dłuższym okresie czasu zobaczyć, jak bardzo jest to pomocne, jak warto korzystać z tego różańca, z, tego, z, tego, właśnie, z tej adoracji. Ja nie, na przykład nie wyobrażam sobie dnia, żeby nie zmówić różańca, nie? I bo, bo, bo to mi daje siłę. Hmm. Czy to jest przypadek? Chociaż podobno nie ma przypadków że premiera pańskiego filmu odbyła się 31 października. Kiedy to zmarł ojciec Mateo Danione. Nie, to nie był przypadek właśnie ze względu na ten e, wątek w filmie. E, bardzo mi zależało, żeby e, film wprowadzić właśnie 31 października. Mateusz Danione e, jest to zakonnik, e, który umarł w opinii świętości. Niesamowite rzeczy się dzieją w Serra Capriola, tam gdzie jest jego grup i za jego wstawiennictwem. Przy modlitwach o uwolnienie dochodzi do no, spektakularnych uwolnień, i dlatego też się tak pewne niedoskonałości jeszcze były. My je tam już trochę poprawiliśmy, ale po to, żeby zdążyć na 31 wtedy, kiedy. kiedy, kiedy kiedy jest tak zwane ten Halloween. Wówczas nazywało się to święto magów i czarownic. I podczas egzorcyzmów, kiedy diabeł mówi, że właśnie ten drań zepsuł mi święto, chodziło o Mateusza, który umarł 31, no to ja postanowiłem przy, przyłączyć się jeszcze do tego popsucia tego święta i, i zrobić tą premierę właśnie tego dnia. Obok był zresztą maraton tych filmów, właśnie halloweenowych. Na na było Tak. Na premierze, <laughs> na premierze filmu było 500 osób, drugie tyle się nie dostało, a na maratonie było 20-30 osób. Także jednak Mateusz <laughs> i, i jego wstawiennictwo myślę, że, że to jest potencjał. On będzie bohaterem pana kolejnego filmu? Tak. Bardzo mi zależy na tym, żeby, żeby poświęcić więcej uwagi i przybliżyć go widzom, właśnie nie tylko w Polsce, ale, ale też w innych krajach. Myślę, że Mateusz Danione będzie wielkim świętym.